Era miłościwie nam panującego Goata Milika dobiegła końca. Polak wiele lat był najpotężniejszym człowiekiem w historii. Jednak wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Ludzkość pogrążyła się w chaosie. Naukowcy z całego świata poświęcili wiele chwil swojego życia, by stworzyć zawodnika jeszcze potężniejszego od Polaka. Gdy kolejne próby okazywały się bezskuteczne, nagle znikąd pojawił się on! Erik! Erik jest doskonały w każdej sferze i teraz nastał jego czas. Dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego rzućcie wyzwanie Erikowi, sprawdźcie, czy naprawdę jest wszechpotężny. Piszcie swoje propozycje, a Erik z pewnością to zrobi. Rozpoczynam nową serię na moim kanale, w której udowodnię wam, że dla Erika Exposito nie ma rzeczy niemożliwych. Zasady serii są bardzo proste. Piszecie w komentarzu jakąś propozycję, co muszę zrobić Erikiem, typu nie wiem, strzelić z przewrotki. No, zdam się tutaj na waszą kreatywność i ja to robię. Odcinek się skończy wtedy, kiedy uda mi się wykonać wasze zadanie. Także może trwać albo minutę, albo nawet dwie godziny. To wszystko zależy, jak trudne będzie zadanie i jak dobrze mi będzie szło. W pierwszym odcinku moim zadaniem będzie strzelenie hat-tricka w jednym meczu Division Rivals. Mam nadzieję, że się uda jak najszybciej. A jak coś, to trochę będę wydzierał mordę, także jak chcecie, to ściszcie delikatnie słuchawki. No i postanowiłem tą serię prowadzić bez kamerki, żebyście w pełni skupili się na jedynym i niepowtarzalnym Eriku Exposito. Zobaczmy skład pierwszego rywala. Co ty tutaj masz? Pokaż mi to, pokaż mi, pokaż mi to, pokaż mi, z czym do ludzi, z czym ty do ludzi wychodzisz, chłopie. Na Erika takim czymś się zastanów. Oj, szykuj się, bo Erik nadchodzi. Odzyskanie piłki, dybanie, od razu wypuszczenie Erika Exposito, Erik Exposito! Ma sam na sam, co on zrobi? On to musi strzelić. Finezyjny strzał. Erik Exposito przy piłce, ależ on się zabawi z rywalem. On to ma, on to ma! Ajajaj. No, wylew. Ale Erik od razu po wznowieniu rusza na bramkę rywala. On się nie zatrzyma. On jest nie do zatrzymania. On jest wszechmogący, wszechpotężny. Patrzcie tylko, co on robi. Traci piłkę. Ależ teraz odzyskanie Erik Exposito wykorzystuje błąd Van Dijk'a. Mamy jeden do jednego. Pierwsza bramka Exposito w tym meczu. Luka Modric przy piłce. Co on zrobi? Widzi Erika, wypuścił go na wolne pole. Erik Exposito jest naprawdę szybki. Czy Cordoba? Czy Erik? Cordoba, Erik! Erik! Erik Dudek broni, ale było bardzo, bardzo blisko drugiego gola. Postanowili rozegrać rzut rożny na krótko. Jest Erik przy piłce. Erik, Erik ze strzałem zablokowanym. Ależ teraz strata w środku pola. Zawodnicy ruszają z akcją. Salah. Salah dostaje prostopadłe. Czy zdąży? Nie zdąży. Nie jest Erikiem, więc jest po prostu zbyt wolny.
Zambrotta wypuszcza Salaha. Salah, Salah na skrzydle, widzi Erika, wycofa, czy wycofa? Podanie, Erik, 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 gol, Erik, gol, Erik, gol. Mamy dwa do jednego, dwie bramki Erika Exposito. Ależ tutaj błąd rywala. O, jak Erika wypuści z dybalka, to już nie ma co zbierać. Erik, Erik, Erik na pewniaka. Erik ucisza hejterów, hat-trick w pierwszej połowie. Zrobił to. Nie potrzebował nawet całego meczu, zrobił to w czterdzieści pięć minut. Upokarza rywala, który jest stłamszony, nie wie co się dzieje. No po prostu Erik Goat. To nawet nie było wyzwanie. Trzy bramki w cały mecz? Ja zlekceważyłem w ogóle potęgę Erika. On jest... On jest zbyt potężny, żeby jakieś trzy marne brameczki, także polujemy na czwartą i piątą. Kolejna kontra. Erik przy piłce. Erik Exposito. Oj synu, ty wiesz jak to się skończy. Ty wiesz, że to się kończy obroną przez Dudka. Ale to nie koniec akcji. Zawodnicy są jeszcze przy piłce, mają rzut rożny. Wycofanie. Podanie do Erika. Erik, nie bądź na spalonym tylko. Erik! Aj, tylko dołożyć nogę. Zabrakło tym razem. Rywal jest w tym meczu totalnie, totalnie bezzębny. Erik zabrał e, każde argumenty ze strony rywala, bo w tym meczu to on jest królem. Idzie po czwartą bramkę. Erik, Erik, Erik. Znowu broni Dudek. Polak na posterunku. Rywal brutalnie sfaulował mojego zawodnika, wziął pauzę. Czyżby skończyło się to przedwczesnym wyjściem z meczu? Rywal nie wytrzymał tego napięcia, wyszedł w osiemdziesiątej minucie. Król Eryk udowodnił, że jest najlepszym zawodnikiem we wszechświecie. To wyzwanie nie było szczególnie trudne, nawet bym powiedział, że było banalnie łatwe dla naszego Hiszpana, dlatego piszcie kolejne propozycje.